Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo jeden Belzebub. Dawno nie grywałem tego, tej serii, chyba dwa miesiące, ale już mogę O B S-em, jakoś dałem radę, mm, bo na początku nie mogłem, później trzeba było uprawnienia administratora, grę na administratora zrobiłem, później skopiowałem to na internecie i O B S-a trzeba na administratora było ustawić, wtedy wszystko dobrze, bo ja ściągałem jeszcze raz, bo tamten coś mi nie chciał przechwytywać, ale teraz jest wszystko dobrze. Bo nie wiem, jak z tym Diablo dwa, czy też z obrazem będzie kiepsko, bo tu na przykład się da yy, u dołu to zrobić, tam na przechwytywanie gry po prostu nie można O B S-a na grę jakby ustawić. Tak jak chyba w Mieczach i Sandałach dwa jeszcze pomyślę. No i na razie idziemy. Teraz będą dłuższe odcinki. Około dwudziestu do trzydziestu minut. Jest level siódmy. Level ósmy to ostatni level podziemia. Mamy lightning. Jak szedłem, tak to zdobyłem level oraz czar. Lightning to F trzy, F pięć o taki czar. Tam co to jest? Zaraz wam pokażę, co to robi. Będzie się zwiększał. Zaraz go omówimy. Coś takiego. Żebym miał na kogo się tym czarem wyładować. O, coś takiego. Takie rażące. Zaraz zobaczymy, od czego zależy, tylko mi ucieka. F trzy Lightning. I damy radę szybciej. Uciekają mi wszyscy. Kilku bossów yy, zrobiłem i zobrażenia do dwudziestu pięciu. Ze złotej zbroi na taką. Mało napisy, ale do dwudziestu trzech jest. Radiusy różne. O nie. Ale mam dużo życia. Oj, na wszystko się nie będę. Come on. Ciągnę wszystkich, co mi tu wyjdą. Ten ma odpowiedź na błyskawicę.
Not enough mana.
Cztery. Atakujemy na fulla. Niszczeni. Rzeczy pod full.
I have no room.
Nie mam miejsca, bo się przed odcinkiem spieszyłem, żeby nagrać kilka tych odcinków pod rząd. Teraz level siódmy, będzie też tajemne sanktuarium i wiele innych rzeczy.
I have no room.
A, nie mogę tego podnieść. Tu też jest tajemne sanktuarium. Yy, lightning to zostawiam oczywiście. Lightning Walla, ale można o tak. Pyk. Town portal, town portal. Resurrect wywalamy. Jest identyfikowany to później się temu przyjrzymy. Na razie pakujemy.
Nie mogę napakować za dużo. Może z kapą się, z kapem się zmieści. Tu mamy miejsce, tu mamy manę jedną i życie. I kap się zmieści. Zmieścił się, ale już nie mamy miejsca, więc musimy wracać do miasta. Portal F siedem, F sześć, F pięć, F cztery, F trzy, F dwa, F jeden. Hmm. Gdzie tu jest yy, S było? Nie, no to Space B. O tutaj. T, y, portal też był, no to powiedzmy F jeden. Dobrze, S i F jeden i wracamy do miasta. Miasto jest takie. Przechwytywanie gry jest lepsze, można w każdej rozdzielczości grać. Nie mogłem obrazu, ale teraz mogę, bo O B S-a na, ustawiłem na administratora.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Bez tego by trudno byłoby długość odcinki, jak tam trzydzieści minut odcinek się dwanaście godzin przesyłał, no to dajcie spokój. A teraz będzie się przesyłało dziesięć minut.
Well, what can I do for you?
Trade items. Hit points nie, co my mamy? A my mamy bardzo dobrą. Resist Fire też nie, już takie zbroje są. Chainmail, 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 a my mamy ringmail. To też wywalamy, block, speed i tak dalej. Co my mamy? dziewięć do siły, resist fire. To też niepotrzebne. Mana plus dwanaście niepotrzebne. dwa do siły i resist cold. piętnaście. Tutaj w ekwipunku podtrzymamy i wracamy szybko. A, jeszcze książkę wrzucę do skrzyni. Yy, tutaj. Pamiętam, jak się wrzucało?
I can't use this yet.
Nie pamiętam. Teraz pamiętam. Shift i lewy. Level zdobyliśmy. Ja oszczędzałem punkty, czy miałem coś dawać? Ja mamy punktów? pięć do rozdysponowania. Już nie pamiętam, co miałem dawać. A, chyba było trzeba sześćdziesiąt siły, coś takiego, ale to jeszcze jest czas. Czyli na razie z życiem nie mamy problem. Yy, siłą nie mamy problemu. Można dać do Dexterity. Do Dexterity. Czyli zręczności. Wracamy. F trzy. Lightningiem kasujemy przeciwników. Ok. Bierzemy to. Popatrzy się, czy się nagrywa. Wszystko się nagrywa. Jakby się nie nagrało, to było kiepsko. I idziemy dalej. Bro to tu. Pur chyba yy, brodaty. Nie wiem, scroll resurrect. tysiąc golda.
Dobrze. H P mamy, idziemy. A jeszcze tego. Mamy w miarę many, idziemy tutaj. Nie trzeba w ogóle cyferek, tu ze skilli się nie korzysta jak w Diablo trzy, bo w Diablo dwa też niepotrzebne było jeden, dwa, trzy, cztery oprócz mikstur. A ja tu mikstur nie potrzeba, bo ja tu daję sobie radę z życiem. Ale można też życie podwiększyć w każdej chwili, żeby było go jeszcze więcej. Życie mi dopiero spada, jak ci są łucznicy, jakaś grupa elitarna, albo dwie, trzy, cztery. Wtedy już już ciężej. Tu oczywiście od tak z Lightninga. Już mapę o Short Staff od Inferno to nie. O i coś tam jest, coś tam jest. Chyba ksiąga budująca fabułę. Tam może była większa szybkość ataku. Tamtym. Ale nie jest zła tutaj też. Nie czuję różnicy, bo dawno nie grałem. W górę idziemy najpierw. Zwiedzić. Czy będzie to tajemne sanktuarium? To wtedy kiedyś sobie zejdziemy. Może nawet jutro to nagram sanktuarium. Będzie trochę odcinków. Bo tam będzie trzeba portal. Jeśli księgi jednej nie przeczyta, to nie można dalej się dostać, więc jest portal potrzebny. O, widzicie, już chyba tego nie możemy użyć. sześćdziesiąt sześć siły. dwadzieścia sześć on. Nie on, two-handed. Czyli dwuręczny. Okej. Jedziemy dalej. Healing potions. Różne te. Nagrywam z bramą szumów. Chyba, żeby było mniej tych szumów. Ale dźwięk może trochę przycinać. Ale jak się nie odezwę, to całkiem ładna gra muzyczka i tak dalej. Klimatycznie bardzo wtedy się robi w takich chwilach. Już dwie trzecie mapy chyba zwiedziłem. Okej. Kolejna część. Mogłem też na ferie, które miałem nagrać. Sanktuarium, bo to naprawdę bardzo dużo odcinków, to to można poświęcić.
I tu na razie możemy tak kasować trochę z tych wrogów. Trochę ich pościągać trzeba. Muszę życie uzupełnić. Na kilka ataków padają. Dosłownie. Light belt, ale tu rzeczy.
Not enough mana.
Rzeczy wypada bardzo dużo. Nie klikamy księgi. Light belt, tylko nie wiem, jak podświetliłem, czy on jest y, legendarny, czy co? Czy jaki? Czy żółty? Rzadki. Boi się mnie.
Not enough mana.
Nie mam many. Wypijemy.
Not enough mana.
Po jednym strzale już nie ma many? Jak z nim będę ganiał i ganiał, to ja nie chcę. Ja wolę otrzymywać obrażenia, jak go nie ugonię. Jem many i jeden strzał. E, więc co tu mamy? Jaki light belt? Nie, nie jest y, taki, jaki by się chciało. Czyli legendarny. O, tam coś jest więcej. Druga część później. Tu się możemy tak ustawić i zniszczyć. Ale nie możemy wszystkich skrzyń niszczyć, możemy ich nie dać rady zniszczyć wszystkich. Ich bardzo dużo. Ale co to za mapa, widzicie?
I can't get there from here.
Och! Jak... Jak, jaki oni mają speed? Oj! Szarża, speed, full. Co to za speed?
Not enough mana.
O, jaki boss. To oczekuję.
Not enough mana.
Szarża paladyna z Diablo dwa. Padam! I to trzeba. Jak szarża paladyna z Diablo dwa. Może teraz padną. Dlaczego oni nie padają? Wreszcie. Amulecik wypadł. Taki. Raksy takie. Full hełm. Szkoda, że tu nie można nasycić jak u Chelsea. O, ile mi tych mikstur poszło. Już full, teraz tych na full. Jedna nawet została, ok. Idziemy dalej. Tu mnie ładnie wystartowali, ja myślałem, co to leci. Może tamta była lepsza broń, ale nie. Bardzo dużo wszystkiego jest. Dwa odcinki, może jedną lokację będziemy iść. piętnaście minut i taka duża ta lokacja.
Trochę duża. I tak teraz. Bardzo duża lokacja. Podzielimy ją sobie. Tajemne sanktuarium najlepiej robić szybko. Jak tu już mi długo, to tam jeszcze bardziej. Level ósmy. Następny. Ale chyba nie zdążę nagrać po tym następnego. Taka wielka mapa. Nawet połowy jeszcze nie zwiedziłem, widzę. Tam już dwie trzecie. No, trzeba od drugiej strony wejść. Full heal. Heal mana. Gotowe. Już zaraz level, pół levela. Znaczy może nie tak zaraz, ale w miarę szybko. Po elitce trochę podskoczyło. I uwaga! Będą się pchali teraz.
Not enough mana. Not enough mana.
Będą się pchali do drzwi. Po jednym strzale już nie mam, teraz pełna miksturka. Już powinny tam popadać. Padali. Tu nic nie będzie. Night Clan. Book of Dark Pact.
I have no room.
A to nie, nie bierzemy, bo to tanie. Phasing to chyba warto brać. Coś zmieszczę. Czekajcie. I to zmieszczę, i tamto. I Book of Dark Pact yy, zmieszczę. Ucieka mi to, niech sobie ucieka, idziemy dalej. Duża ta mapa. Duża, duża. Nie muszę już levela ósmego szukać. Coś będzie. To to jest oto. Ściana, ja myślałem, co to jest. Zwykła ściana. Dobrze. I teraz tu. Close door. I tak. Strzelamy wszystkich, a resztę dobijamy.
Dobijamy, tylko mi ciągle uciekają. Nie lubię tych łuczników. Wiecznie uciekają i nie można ich zaatakować. Kolejny phasing. Co to jest phasing?
Not enough mana. I can't get there from here.
O, to niech idzie. Chcę. Nie wiem, co jest phasing. Tutaj, tutaj, to można wypić. Nie to. To ustawić. F pięć jeden. Miksturkę. I idziemy do miasta. Już nie mamy miejsca w nic. I sprzedajemy rzeczy. Chyba że udałoby się następny level szybko, no to wtedy bym mógł następny level ogólnie przejść. A najpierw do Deckarda Kane'a.
Hello, my friend.
Nie tak dużo rzeczy.
Stay a while and listen.
I do Grisworda.
Well, what can I do for you?
Okej, dwa do wszystkich atrybutów. Ale nie trzeba nam. dwieście. Trzeba lepsze rzeczy. Phasing, co to jest phasing? Nie wiem, czy to jakieś fajne. trzydzieści dziewięć magii, to miałem zostawić. To minus dwa do strength, to miałem zostawić do przerobienia. To miałem wywalić, to się na nic nie zda. O, fajny pas, mimo że ten czterysta czterdzieści cztery to ten. To i Dexterity, i Strength. Bym chciał ten. Mimo że ten mi daje więcej hit pointsów i tak dalej. Ale to wtedy odporności Q, a nie. Było I T T I. Dobrze. Mamy takie odporności, tak, tak. Hit pointsy trochę do dołu, ale ten pas zostawimy. Jeszcze nie skończyłem. No dlaczego? O właśnie. I do Grisworda.
Well, what can I do for you?
Dodajemy jeszcze to. dziesięć do Vitality, dwa sześćset. Nie wiem, co to jest phasing. Jedno phasing zostawimy.
I can't use this yet.
A, tak. To jest Dark Path, niepotrzebny nam, minus dwa. To do tych rzeczy. To do tych rzeczy, które się mogą przydać. To nam też życia nie many nam nam trzeba. Albo nie. Mamy trochę jeszcze tu.
Ale to te mniejsze teraz, mniejszy pas. Trzeba więcej many. Nie idziemy, co będziemy mana. Księgi kiedy indziej się sprzeda. Na czasie mi zależy. A, to nam niepotrzebne. Ten mnie denerwował, jak on ciągle będzie uciekał i go nie dopadniemy. Wreszcie. Tu coś było. Czy zwykły pokój? Czy jednak coś? Pokój się kończy.
I can't get there from here.
Będzie mi uciekał. Będzie mi uciekał, to nie ma sensu. Niech sobie strzela. Koniec. Idziemy tędy.
Not enough mana.
Nie ma many? A, F pięć. Nie to, F trzy miało być. Chyba to jeszcze wrogów jakoś ogłusza. Duża ta mapa. To to są wiedźmy. Wiedźmy czy nie? Puszczają takie rzeczy. Nie. Jest dużo tych potworków.
Not enough mana.
Są nowe potworki. E, cztery.
Not enough mana.
No dlaczego? pięć. Nie rozwalimy ich, chyba padniemy nawet. Coś silne to wszystko jest. Nie wiem, F pięć, F jeden. jeden na szczęście mamy manę, jakbyśmy nie mieli, to nie. Trzeba teraz po życie i po manę, ostro się robi. Dają dziwne rzeczy. Może tamten bas był lepszy, więcej hitpointsów. Powracamy do niego. A ten... Ten w jego miejscu. Dlaczego nie mogę już mogę zmienić? Teraz na fulla. Czy nie na fulla, jeszcze miejsce jest. Więcej hitpointsów było lepiej niż te odporności.
What ails you, my friend?
Review healing. Już nie trzeba było trade items. Trochę za dużo tych mikstur kupiłem. To sprzedamy i to.
Powinien mieć więcej many, bo życia mam dużo. Więc many trzy przegródki, a życia dwie. Jednak trzeba teraz dawać w życie. A później siłę. Idziemy po manę. sześćdziesiąt cztery tysiące golda, kasy, waluty przetargowej mamy, więc jest bardzo dobrze. Planuję też zrobić serię. Yy, chciałem Far Cry Primal, bardzo fajna gra.
I sense a soul in search of answers.
O jaskiniowcach. Pomyślę, Inferno, Circle of Ice to nie. Phasing jedno miałem sprzedać, tylko miałem Dark Path w ogóle miałem sprzedać. Życie, many, te many nic nie dawały, a te sto pięćdziesiąt, to ja jednak może bym te lepsze kupował many. Bym nie musiał co chwilę się cofać. Tu mamy siedemdziesiąt mamy, many, a ile kosztuje F trzy? Yy, nie jest napisane chyba. Zaraz zobaczymy. Yy, B. Ile kosztuje many Lightning? dziesięć many. I możemy kilka. siedem takich. To ma chyba odporność, nie ma. To go mucimy. Poszedł, ale było. Walki. Phasing to nie. Nic fajnego nie wyrzucili. Projekt spa było. Dobra, na dół. I tak się lightningiem rozwala, najlepszy czar. To lightning. Wszystko nim można rozwalić i beczki. Więc jest ok. Tędy możemy przejść. Ale tu już nie ma. Musimy tamtędy przejść. Zaraz górę zwiedziemy i to będzie koniec mapy. Podejrzewam, że następny odcinek będzie jakiś tam level ósmy, to może być duży. A i tak postaram się szybko go przejść. Tu nic nie ma. Tu też. No ten mi coś ucieka, jest. Co to było? A myślałem, że jakieś dobre, a to nie. I są. Ile tam ta przywraca? Nie wiem właśnie ile przywraca.
Gotowe, Hard Leather Armor. I tędy.
I can't get there from here.
Pułapka. I atakujemy, żeby najwięcej ściągnąć. Ten. Jak on się nazywa? Stalker. Czymś mi się kojarzy to. Stalker. A, no tak, z moim kolegą do grania w WOTA. Bardzo fajny. I ma mądrość filozofa. Ma właśnie taki link, Stalker i coś tam jeszcze. Caps locków chyba. Z dużych liter. Tam górę później, na razie tutaj.
I can't get there from here.
Night Clan. I kolejny, a Full Mana Potions. Night Clan. Mamy skrzynkę, co w niej jest? Gold był. Jest Full Mana Potions. I tu coś jeszcze jest. Nie wiem co. Full cap, trochę golda. Okej. Rozwalamy ich. Muszę trochę głośniej mówić, żeby mi nie urywało rozmowy. Jednak słyszałem, że nie urywa rozmowy. Więc nie wiem, jak to będzie się interpretować, czy urywa, czy nie. Lepiej więcej szumów, a lepszy głos. Jest dobrze tak jak jest. To optymalne ustawienia O B S-a. Ładnie. I, i chyba cała mapa. Chyba tak. O, coś jeszcze zniszczyłem. Czemu ja wyrzuciłem pierścień? Gdzie on jest? Ring of Torch. Mój Ring of Torch wyrzuciłem, najlepszy, to źle. Którędy był level ósmy dołem. A górę miałem jeszcze przejść.
I can't get there from here.
Nie, tam już nie można przejść. A, można tędy, no to idziemy. Tędy. Mi się miecz psuje, będzie trzeba naprawić u kowala. Za bardzo nim uderzam. Na pewno trzy. Żeby to wszystko zniszczyć. O, ładnie. Teraz, tak. Razem ze skrzyniami. Full mana potions.
Scimitar. I nie tylko, jednak to jeszcze trochę mapy jest.
Not enough mana.
Nie mogę zaatakować. Atakuję. I mana potions. I okej. I następny level. Powinien dać sobie radę, czy będzie jeszcze większy od tego, jak ten już był gigant. To się okaże. Okaże się. Wkrótce. Level ósmy będzie w kolejnym odcinku. Tymczasem komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!